Zapach potraw z mięsa wieprzowego, wołowego, jagnięcego i koziego wypełnił w sobotę plac Unii Europejskiej w Mrągowie. Mięsny festiwal już po raz piąty zagościł w mieście nad Czosem i jak co roku obfitował w wiele smaków i tradycyjnych dań. Potrawy przygotowywali kucharze amatorzy i zawodowcy, a oceniało je jury.
Bardzo ciekawe potrawy z dużą ilością lokalnych, naturalnych surowców. No i każdy zgodnie ze swoją wiedzą i ze swoją odczuciami smakowymi punkty postawił.
Pierwsze degustacje już za nami, ta pierwsza część konkursowa. Widzę, pan, podglądałem, pan przewodniczący również smakował. Smaczne?
Bardzo smaczne. Ja mam nadzieję tylko, że nie jest to tylko przygotowane na konkurs, ale jeżeli to jest proces ciągły i można w tym miejscu, w którym to było stworzone, zjeść za tydzień, za dwa, myślę, że to jest cel ten, który powinniśmy osiągnąć i, i powinniśmy to promować.
W tym roku kucharze przygotowywali potrawy z polędwiczki wieprzowej i wołowej. Jedno z dań, rolatki wieprzowe po staropolsku, które znalazły się na jurorskim stole, przygotowane były przez koło gospodyń wiejskich z Marcinkowa. Przepis na pyszną potrawę zdradziła nam Alicja Chojnicka.
Boczek wędzony, krojony w kosteczkę, podsmażany, cebulka na masełku takim ekstra, do tego pieczarki, wszystko wymieszane z solą, z pieprzem, rolatka rozbita, faszerowana, podsmażona na tym oleju, na którym wysmażył się boczek, w grzybach suszonych. No i to wszystko.
Wszyscy kucharze podkreślali, że ich dania przygotowywane były w sposób tradycyjny, a produkty w nich użyte były w stu procentach naturalne. Wszyscy zapewniali także, że takie tradycje żywieniowe kultywowane są nie tylko w konkursach, ale także w restauracjach konkursowiczów i domach.
Jaką kuchnię panie preferujecie właśnie w domach? To to jest regionalna, tradycyjna?
Tak, trady, tradycyjna kuchnia regionalna, bez żadnych tam jakichś tam wymysłów zachodnich. Po prostu my swojskie kobiety, swojsko jemy, swojsko pijemy i swojsko żyjemy. <laughs>
Podczas festiwalu w rolę jury wcieliła się także publiczność, która oceniała najlepsze gulasze wieprzowo-wołowe przygotowane przez kucharzy z lokalnych restauracji i hoteli, między innymi Przecinka oraz Gościńca Molo. Atrakcją festiwalu był pokaz pieczenia koźlęciny na rożnie i jej degustacja. Festiwalowi towarzyszył kiermasz produktów naturalnych, tradycyjnych i regionalnych, w tym członków sieci Dziedzictwo Kulinarne Warmia, Mazury i Powiśle.
Celem całej imprezy i odbywających się w jej ramach konkursów była promocja i rozwój rynku mięsa czerwonego z terenu naszego województwa i na tej bazie kreowanie oferty kulinarnej, tradycyjnej gastronomii i przetwórstwa.